Kuźwa, nie spam mi.
Ju, czemu nie, spi- nie przyjmować? Dawaj, gram teraz one v one przed turniejem.
Czek. Ale co to ma być?
Dawaj one v one.
No ja powinienem mieć skina. No ja pierdzielę.
Ja sobie myszkę podłączę jeszcze.
No ale co to ma być? No skina powinienem mieć.
Może tylko jednego da się dostać.
No jak jednego, jak ja... Jedna osoba dostała dwa od razu. Jakie gówno. No super, poczekaj teraz.
Idź się wysrać.
Nie, idę, pod, podłączam telefon i musiałem wziąć kabel. Gramy to dziesięć.
Czemu do dziesięciu?
Bo zo- nie wiem, gramy to tylu, to nam wystarczy.
Ej, dobra, ale mi zakręciło, człowieku. Mi normalnie spinnera zrobię, jak ja, jak ja raz strzeliłem zamki.
No skina powinienem mieć. I to jest takie oszustwo podatkowe.
Dobra, ja się na chillu uleczę. Wyjdę sobie na haja.
Na chillku. Chyba nie skojarzyłeś, że moje wszystko jest.
A czemu wychodziłem?
Jakby coś się bardzo będzie opłacało chyba iść na Avengers Doomsday.
Dobra, ty ciule, ja się nawet nie uleczyłem.
Ja też.
Ta, wcale.
Oj. Zero masz.
O! O!
Ty masz sześć H P.
No nie, troszkę więcej.
dziewięć?
Nie.
dziesięć?
Blisko.
jedenaście?
Nie.
dwanaście?
Nie.
trzynaście?
Nie.
No to czternaście.
No. Ja pier...
Czyli masz plus pięćdziesiąt, no to masz sześćdziesiąt trzy H P.
Ole shitona dostałeś!
Ty wiesz, co się stało?
Ej, czekaj, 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 czekaj. Dobra, no.
O kurde, sam się skorcowałem.
Jak ja mam stąd wyjść?
Gdzie ty jesteś?
Kuźwa, spadłem.
Ty szmato!
Sorry. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Jumpscare? Ale ci dałem podłogę. O kuźwa. No szkur, było blisko. Nie, spadłem. O, pompa mi nie strzela.
Jednak ci strzela.
<laughs> I to w fajnym miejscu. Słucham, Teddy.
Kto wygrywa? Wygrywa.
No co?
Kto wygrywa?
Ja.
Co Aura, Aura, bot mówi, że jesteś lepszy.
Jest pięć dwa!
pięć dwa. A i Teddy, zobacz na moją topkę w dzisiejszym turnieju.
O kurwa. Cię rozpierdala chyba. A jakiego?
No, Solo Ranked Cup.
Patrzymy.
Nie grałeś.
Grałem na D M, e, Elita. Czyli tam
Byłem
No.
piątka.
czwarty.
Ale ja mam czempiony tylko.
Nie, ale może ci też się pokazać na innych rank.
Nie, nie pokazuje, mi się pokazuje ziomek czterdzieści trzy punkty, u mnie miał najwięcej.
A, to ja miałem trzysta szesnaście punktów i wiesz co?
Nie wiem.
Nie dało...
Jak trzysta szesnaście, to trzysta szesnaście.
No tak, trzysta szesnaście, dwieście osiemdziesiąt punktów mi nie dało skina, a...
No. X D.
A powinno mi dać.
Nie wiem, rozjebany to jest jakiś.
No...
Teddy ma trochę głos jak Jasper.
A, bo ja wiem co mam, poczekaj, bo ja mam słuchawki in, inne włączone.
Jaki Juster?
Nie wiem, pierdoli. Dawid Dashper.
Ale to jest chyba twoja runda. To jest twoja runda. Perfidnie.
Ja wiem, o co chodzi, bo... Bo ja spada teraz mam jutro, bo nie przełączyłem.
No nie!
szesnaście P miałem, tylko mi pocie!
Powiedziałem!
Ej, dobra, poćwicz!
O ty!
Poćwicz.
Ale masz...
<laughs>
O ty szujo!
Wiesz co? Poćwicz.
Ale to prawda!
Zaraz poćwiczę.
Gracie coś?
A, ty się leczysz, okej.
A wbiliście tego Unreala?
Nie, ja mam elitę, on ma, nie wiem co ty tam masz.
Też elitę.
No. Ja dzisiaj jeszcze biję Czempiona, bo mi brakuje czterech procent.
Aha. Ja czempiona mam pięćdziesiąt procent.
Mi brakuje czterech i mam Czempiona.
Mhm.
I jeszcze chcę dzisiaj bić, nie wiem, pięćdziesiąt procent i jutro sobie dobiję.
O kurwa, ja ci powiem, na czempionie jest tak trudno rangę wbić, kurwa, tacy dobrzy są.
No wiem, po z Maxiem grałem.
Maksiu ma czempiona!
No.
Tak.
Jak kurwa?
Normalnie biłem mu. Bo on ma...
Taty. <laughs>
I jeszcze w dodatku bym też miał Czempiona, tylko ja grałem ten Ranked Cup.
O. Weź te, kurwa, te skiny tak oszukują. Ja miałem kurwa top czterdzieści, nie, top sto i chuja dostałem.
Wiem. sto siedem miałeś.
No weź, to jest jakieś rozjebane.
A ja miałem tak mało, a dostałem.
Nie wiem.
O, idź ty kurde, cholero jedna.
Poćwicz. siedem dwa.
Ja pier... Zaura, bo dzisiaj coś nie daje rady chyba.
No chyba nie, po Natanek mu kierował.
O. Jak?
<laughs> Oj. Dokierował ci.
Mocne.
O kurde, dobra.
Leci on!
W końcu.
Czy Elite Series... <clears throat> Elite w ogóle jakieś będą o pieniądze na reaktywacji. A gracie tego R T X Cupa?
Tak. A dobra.
Ulecz się też.
Prime, jak ty chcesz grać R T X Cupa, jak ty net R T X-a nie masz?
<laughs> No, będę miał.
Ha.
Nie, jak ja z tobą to wygram, Aura, jesteś najgorszym botem na świecie.
Do ilu wygracie?
Nie wiem, po cooking turnieju nie będzie.
Aki jest?
No ten Oskino.
Jest solo.
No, no to właśnie jeden na jeden.
Ja, to jest takie gówno ten skin.
Ta, wiesz, jak taka topka. No chodź tu, Aura! Ja mniej H P od ciebie.
Chłopie.
trzy H P miałem!
Nie to ja w ogóle nie...
Ja pierdolę.
Ja nie strzeliłem w ogóle popą.
Ty jesteś botem!
<laughs>
A ty chciałeś tatanka jako duo.
Chyba postawiam na Natanka. Kurwa, jak Natanka chciałeś jako duo, to...
Nice.
<laughs> Spigaksowałem go jakby co.
No ale tak wygrywa. To co Pikax ci da.
No.
<laughs> Pikaxy to już nikogo nie interesują.
Dobra. Nie wiem, ja mu robię klipa, a chłop mi wlatuje w budowlę, no super.
I cię zabija.
No ale ważne, że zabił, a nie klip. Jest lepszy. No i robi nowy talent.
czterdzieści. czterdzieści. Ło. czterdzieści.
Teraz, teraz się odpalił, teraz specjalnie grinduje. Bejrob se na chillku gra, tamten grinduje.
No przecież ja mówiłem plan B.
Plan B.
Ty wiesz, Aura.
Jego plan B. Odpalamy cheaty.
<laughs>
Chłop chciał z Natankiem być duo. Tak za rok, a jak w następnym sezonie będą trio tosowy. <clears throat> Trio?
Nie, weźmiemy tanka.
<clears throat> Drop Natanek?
<laughs> Nie, weźmiemy Maxia.
A!
Maxia weźmiemy.
O kurwa. Niepokonane trio. Met, y, który robi refresh, y, Met y, Fragger. Aura Bot jako I G.
No, ja jestem fragiem. <laughs>
No, y, ten Natanek jako support.
Ale my bierzemy Maxia.
A Maxie, no super. Weźcie, weźcie, weźcie w ogóle.
No ja ci daję!
A tak Maydrop wygrywasz, to dlaczego ty płaczesz?
Ale chłopie, ja, ja mu pięć pomp za czterdzieści strzeliłem!
Dobra, dawaj, dawaj, nie marudź.
pięć dwa. Ej, turniej już jest.
Dobra, jeszcze chwilę.
Maydrop nie może się spóźnić, on musi być punktualnie.
Ja muszę... <laughs>
I tymczasem Maydropowi zabrakło dwadzieścia sekund. On tak, ty kurwo!
A!
No nie!
Szytan bocie!
Co ty tak stękasz, Maydrop?
Dawaj!
Maydrop wychodzi.
Ostatnia.
Aaaa!
Ostatnia oszy... Dobra, dziesięć...
O wszystko!
Nie, nie o wszystko.
Gruby Kajdan, gruby Maydrop.
A! Myszka mi prawie spadła.
Gruby Kajdan, gruby Prime. Co? Aura bot liże jaja, co?
Mi.
<laughs>
<laughs> Ale zabawne.
Aura liże jaja snajperowi i metowi.
Mi.
A met się podniecił na jego widok. Stanęły mu jaja.
<laughs>
Kurwa, jak ty jesteś słaby, człowieku, Aura bot.
Dobra, zamknij mordę.
jedenaście do pięciu.
Czekaj, ej, Prime, łap! Pu, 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 łap!
Ej, raj, raj drop, raj drop.
Rajdrop.
Łatwo z tobą, bocie.
Ej, poczekaj.
Rajdrop!
<laughs> A pamiętasz, że graliśmy, co było dziewięć, czternaście do piętnastu graliśmy i co comeback zrobiłem?
Dobra, zanim mordę.
piętnaście, czternaście to było? No właśnie, że to...
A byłem wtedy, byłem wtedy.
No był wtedy!
Był.
No!
Ale ja skina nie dostałem.
I chuj jest to.
Ale tak Maydrop, ale tak Maydrop prowadził, to tak by miał więcej punktów, pozdro.
No, nara.
Łatwo z tobą.
A, bot się popłakał, nara. Pliki, pliki.
Kotyki. Jaki bot! Jaki bot!
No.
A ty wiesz, że ja zrobiłem aurę jedenaście do pięciu?
Ja zrobiłem chyba tam jedenaście do jednego.
Jaki bocik! No a skina nie dostałem! Skina nie dostałem! Jakie gówno!
Wiesz.
Ale ja skina nie dostałem.
Dobra. A wy co, już jesteście w gierce?
To.
E, Nathan, chodź na ten budynek, gdzie jest bus.
O, został.
Na dinozaura iść, na dinozaura.
Tu dinozaur. Tu dinozaura.
Na środku mapy jest, czekaj. Aura.
Co?
In, impre... A dobra, może jednak zostanę.
Jak tam?
Czekajcie chwilę.
Co impreza?
Tak. Kurwa, do chuja.
No bo se mikro podgłosiłem.
Ale nie, mówię do tego, do Raindropa, co on tak się kurwa drał, jakby mu... Kurwa, jakby obciągał komuś.
Co mówi jakaś ekipa?
Łatwo z tobą, bo cię pi...
<laughs> Ej, ej, tymczasem na turnieju teraz się spotykacie i cię Maidrop kilofuje.
Kurwa, je...
<laughs>
<laughs> I ci tańczy emotkę. Z, z netu.
Jakie macie, jaką macie topkę? Topkę jaką macie?
Ja mam y, top sto na świecie.
osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem.
Ja Ja ci, co?
Nie, dziewięćdziesiąt osiem.
To jest ślubie dla idiotów!
dziewięćdziesiąt osiem, sorry.
Ja gdzie?
Ja mam dziewięćdziesiąt cztery.
Ja top dziewięćdziesiąt pięć. W P?
Jestem z Natankiem w grze! Jestem... Natan!
Halo.
Natanek słodziak.
Natan, jestem z tobą w grze!
Nie.
<laughs> Nie.
No bo Natanek się boi po prostu.
Ale ile osób?
A ty ile masz?
Ja dziewięćdziesiąt dwa.
No to ja też.
dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć.
Ja, ja wi...
Ale dekle możecie mieć te same, ale możecie mieć inne ekipy. Ty, ty nie, nie znasz się.
Nie, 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 nie!
No.
No
Ja widziałem, jak on podziękowywał kierowcy busa.
ta, widziałeś.
No tak!
Chuja widziałeś.
Kurwa, na oczach.
Halo.
Ta, ty, on widział, on widział to parówkę na oczach. Ty, Natanek, to uważaj, bo cię Aurabot dojedzie.
Wiem.
Seti.
Gdzie jesteś, kociaku?
Przecież ty Aurabot się wyłożysz, obstawiam.
Chyba.
No co?
Wiesz.
Co? Jaki cheater?
<laughs> Cheater.
E, a serio mówię. Ja miałem bronię, ja mu wszystko zabrałem, on z dupy miał pompę.
Ta. To ty dopiero wylądowałeś?
Tak!
A kurwa, to co ty kurwa pół godziny busem lecisz?
<laughs>
Kurwa, chłop busem pół.
Ja pierdzielę. Nie no, ten chłop to jakiś cheater. To jakby być...
No jak to?
Zaczynając od prawej strony, na dole mamy lotki.
Aha, no to super.